Szanowni Państwo, a sam stan wojenny. Czy oprócz tego, że byli ludzie internowani, to przecież byli internowani w sposób, no nie powiem, oczywiście były tam jakieś bijatyki, były jakieś ścieżki zdrowia, ale generalnie rzecz biorąc, najczęściej jednak dochowano no, jakiejś kultury w tym wszystkim, w tym całym zdarzeniu. Ja przeżyłem już stan wojenny, byłem już dorosłym oficerem i nie pamiętam, żeby po ulicach działy się jakieś dziwne rzeczy, jakieś szczególne prześladowania i tak dalej. Pamiętam jednak, że zarówno generał Jaruzelski, jak i cała jego ekipa w sposób dobrowolny, w sposób pokojowy, mało tego, na wskutek oddolnych jakichś takich mocy, które na nich były wywierane, oddał władzę w sposób pokojowy. Proszę mi pokazać w innych krajach, gdzie w sposób pokojowy w ten sposób została przejęta władza. To znowu jest dowód na to, że naród był wspólnie, razem ze sobą, że byliśmy razem. Nie wolno teraz pokazywać, kto był większym albo mniejszym, jak to zostało określone? No, oprawcą.